Witam ponownie. Musimy nawrócić, albo co jest błoto tragiczne tutaj. Dobrze, udało mi się w kałuży błota umyć buty. I tu jest pełno trawy, że tak powiem. No chcę wyjechać. Chłopie. Chcę wyjechać! Za bardzo to jest moim zdaniem. Co jest? O, gałkę i lusterko. <clears throat> Och, słuchajcie, jakie ostre światło, to znaczy no słońce. Naprawdę, o rany koguta. Okulary muszę zakładać. Czerwone. Dobra. Gałkę, którą całą, no ładna, w ładnym stanie, że tak powiem, za 5 złotych. No i dobra. Coś tam jeszcze pokazałem. Ach, machnął ręką i tyle. No i dobra, ale ja skorzystałem na tym. 307 nie pasuje. Chociaż wiele od zespołów pasuje, ale to akurat nie. Ale poszedł facet do z tej strony. Spojrzał akurat. No, to jest to samo. Poszedł, wszedł, że tak powiem, bo stał na pierwszym piętrze, to znaczy na drugim samochodzie. <clears throat> I słuchajcie, i spojrzał, czy pan chce całe? Ja mówię, całe nie chcę, ja tylko ten, o tak jak to właśnie. Nie, mówi, pęknięte jest i w ogóle. Ja mówię, nie, no to ja całe szukam. No. No dobra, przejechałem się, wycieczkę sobie zrobiłem. Gałkę mam, patrzałkę mam, wymienię sobie w domku, a może gdzieś po drodze stanę, zobaczę zewnętrzną. <clears throat> Więcej nic. Nic nie buchnąłem, nic nie tego, bo nic nie było. Wyświetlacz był 307, piszą, że 307 ma, ale to jakiś dziwny model 307, bo nie pasował. Zresztą odwróciłem do góry dupką inne cyfry, bo ja już mam tak wzrokowo 68 na powiedzmy 400, <clears throat> tam coś 66 bodajże chyba. A to było w ogóle 408, to także. Zresztą wyświetlacz sam też nie pasował. Także tylko się natrudziłem, żeby go wymontować, ale położyłem go z powrotem. Trzeba szukać, no. No tutaj wyświetlacz w 407, tylko że ona tam była rozwalona, no. To nie było co, jak to się mówi, bo no bo wiecie, szum jest, to trzeba samemu zobaczyć co i jak. Jak pasuje, to później się z nimi dogadywać, jak to się mówi.
Coś mi się wydaje, że te moje hamulce trzeba odpowietrzyć albo wymienić klocki, ale jeszcze klocki sporo było, po centymetrze jak nie lepiej, bo jak koła zmieniali zimowe, to przyglądałem się. <clears throat> Taki jest, no naciśniesz i jest takie no zjawisko, że naciśniesz, ale samochód jedzie. Trzeba dopiero jeszcze raz poprawić, dopiero wtedy. Tak jakby, nie wiem, no powietrze gdzieś się załapało, czy co? Czy ja jestem przewrażliwiony? Nie wiem, nie mam pojęcia. Pogoda, słuchajcie, słoneczna. Wariat tak zwany. <clears throat> Wariat oświetleniowy nie działa. Ten mój, nie wiem, co się mu stało, bo zawsze nawet w ogóle jak to się mówi, się tam wypali, nie? To powiedzmy, o, nie ma nic. Chyba że ja nacisnąłem coś. Mogłem. To był taki wyłącznik, kurczę, pieczony. Nie wiem, już nie pamiętam. Muszę sprawdzić. Tam, za tym, na Sobikowym stanę na poboczu. <clears throat> Gdzieś no coś się zrobiło niebieski, się ten pośrodku zrobił, ja pitole. Albo go... Nie, odcień tak, Jezu kochany. <clears throat> No tu gdzieś w polach stanę sobie. No, tu jeszcze nie, bo zabudowania są tam ciut dalej. Gdzieś może na słoneczku, na poboczu i tyle. <clears throat> O, tu gdzieś koło tego drzewa powiedzmy. Sobie no, tutaj jakaś droga polna. A tu raczej nikt nie jedzie, to nie jeździ. No, to sobie mogę tu stanąć. O. Na razie wyłączę, moi drodzy. Niech pojazd przejedzie.